Dzień dobry, dzieci. W tym odcinku dowiemy się, jak skutecznie nie spierdolić tego zadania, tak jak jest pier... ta oto uczennica. Personaliów uczennicy zdradzić nie mogę, bo RODO. Te wszystkie polecenia można by sformułować trochę zwięźlej i napisać rozwiąż obwód, bo praktycznie wszystko z rozwiąż obwód jest w tych poleceniach. Ale okej, dobra, liczymy opory zastępcze najpierw, bo żeby mieć szansę obliczyć na przykład moc, muszę wiedzieć, jaki tu prąd całkowity płynie, muszę znać opór zastępczy, żeby obliczyć ten prąd, no bez oporu zastępczego ani rusz. Okej, te dwa są połączone równolegle, no więc ich opór zastępczy, a w zasadzie jego odwrotność. To będzie suma odwrotności. Okej. Te opory są tak naprawdę identyczne, więc mogę zgubić indeksy i mieć tutaj dwa przez R. To jest odwrotność oporu zastępczego. Sam R dwa trzy będzie równy R dwa. Ta struktura jest połączona w szeregu z R jeden, więc R jeden dwa trzy to będzie suma R jeden i R dwa trzy. R dodać jedna druga R. No wychodzi takie trzy drugie R. Dół. Tutaj mam w szeregu połączone R cztery i R pięć. Opór zastępczy, czyli po prostu dwa R. Opór zastępczy całości to opór zastępczy równolegle połączonych górnej gałęzi i dolnej gałęzi, więc odwrotność. trzy drugie R zapiszę jako trzy R przez dwa. Teraz tutaj zamiast tego dzielenia zrobię mnożenie razy odwrotność. Będę miał dwa przez trzy R. Wspólny mianownik to będzie sześć R. cztery doda trzy, siedem nad sześć R. Sam opór zastępczy będzie odwrotnością tego, czyli sześć R przez siedem, a ponieważ w tym konkretnym zadaniu R wynosi jeden ohm, więc to będzie po prostu sześć siódmych. Po tym takim wstępnym rachunku podpunkty, już chyba mam dosyć danych, no znam opór zastępczy właściwie wszystkiego. Natężenie prądu w górnej gałęzi. Górna gałąź jest podpięta do tego samego napięcia co cały obwód, do dziewięciu woltów. Chodzi mi o to, że cała ta struktura jest podpięta do dziewięciu woltów. Znam opór zastępczy tej struktury. trzy drugie ohma. Wykorzystam to.
R jeden, dwa, trzy, czyli dziewięć woltów przez trzy drugie ohma. Czyli dziewięć razy odwrotność, dwie trzecie, sru, sru. sześć amperów. Podpunkt B. Napięcie między punktami E oraz F, czyli de facto napięcie na oporniku R pięć. Oznaczymy je U pięć. Z tego wzoru widać, że napięcie to jest R razy I. R pięć, I i potrzebuję prąd, który tędy płynie, czyli I dwa. Policzę sobie go tutaj analogicznie, jak liczyłem I jeden. cztery i pół ampera. To jest oczywista oczywistość to B i można to było zrobić bez jakichkolwiek obliczeń, bo jeśli tu jest załóżmy dziewięć voltów, a tu jest zero, to na tej drodze potencjał musi spaść w sumie o dziewięć voltów. Spadek potencjału rejestrujemy na opornikach. Na tych dwóch opornikach spadek potencjału w sumie musi wynosić dziewięć voltów. Te oporniki są identyczne. A to oznacza, że na każdym z nich spadek potencjału musi wynosić połowę z dziewięciu. Te rachunki nie były potrzebne. Nie były potrzebne, bo po kilku tysiącach zadań z prądu stałego to się po prostu widzi od razu. Ja widzę.
Ja nie widzę.
Okej, podpunkt C i spać. Całkowita moc wydzieloną w, w układzie. Jezus Maria, co? Dobra. Moc równe U razy I. Właściwie to mi wystarczy, bo ja znam całkowity prąd, jaki płynie. To jest suma tych dwóch prądów. dziewięć razy dziesięć i pół. O, jaka ładna liczba. dziewięćdziesiąt cztery i pół wata. Ale można inaczej. Moc to też będzie U kwadrat przez R. Tu trzeba opór zastępczy wpisać, całkowity opór. Ten opór, który widzi źródło napięcia dziewięciowoltowe podpięte między punktami A i B. Ono widzi opór zastępczy. Czyli będę miał dziewięć kwadrat przez opór zastępczy. Tu jest sześć siódmych. Czyli osiemdziesiąt jeden razy siedem szóstych. Wyszło dziewięćdziesiąt cztery i pół wata. Ale tak tytułem sprawdzenia można sobie jeszcze inaczej. Można skorzystać z tego, że moc to jest R i kwadrat. Opór zastępczy sześć siódmych. Całkowity prąd płynący w obwodzie to suma tych dwóch. dziesięć i pół do kwadrata. Wychodzi dziewięćdziesiąt cztery i pół wata. Jakby się to nie zabierać, tego nie da się spić, tego zdania nie można zrobić źle. A nie, jednak można. <laughs>